Dziś poszukamy tętnienia w naszym ciele, aby pełniej przyjąć Ducha Jezusa, który rodzi w nas życie. Jeśli to możliwe, zadbaj o ciszę w miejscu, gdzie jesteś, wyłącz powiadomienia, wyprostuj plecy i weź 3 spokojne oddechy. Duchu Święty, oddajemy Ci ten czas, abyś Ty sam nas wypełniał. Kiedy tracimy kontakt ze swoim ciałem, łatwiej tracimy kontakt z Bogiem. Kiedy go odzyskujemy, nasza relacja z Nim może rosnąć. On sam przyszedł w ciele, a chcąc być jak najbliżej nas, polecił nam przyjmować swoje ciało i krew jako uobecnienie ostatniej wieczerzy. Z kolei apostoł Paweł napisze, że nasze ciało jest świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w nas. Przymknij oczy, usiądź obok Jezusa i powiedz Mu o sytuacji, w której potrzebujesz Jego namacalnej obecności. Może to moment przeżywania lęku, może pośpiech, a może sytuacja gniewu, żalu lub poczucia niezrozumienia. Teraz usiądź na łydkach i piętach, przyciśnij z wyczuciem miejsce pod mostkiem i poczuj tętnienie krwi pod ręką. Podtrzymuje je sam Stwórca. Dotknij teraz klatkę piersiową i przyjmij tchnienie Ducha Świętego w sobie. Usłysz raz jeszcze słowa wypowiedziane nad tobą. Czy nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Spróbuj powtarzać. Rodzisz życie na wdechu, w moim ciele na wydechu. Rodzisz życie na wdechu, w moim ciele na wydechu.
Na koniec chciałbym się za Ciebie pomodlić. Dobry Panie, Twoje życie tętni w nas w każdej sekundzie. Dziękujemy Ci, że poprzez tętnienie krwi i oddech możemy sobie o tym namacalnie przypominać. Chcemy zawsze pamiętać o Twoim życiu w nas. Amen. Jeśli potrzebujesz, zostań jeszcze chwilę na modlitwie. Do usłyszenia.